Cześć Wam! W dzisiejszym odcinku, jak mówi sam tytuł, będzie Q and A. A więc tak, pierw złe wieści. Yy, właśnie wróciłam ze szkoły, ponieważ zwichnęłam sobie rzepkę. Tak, już ym, czwarty raz, <laughs> niestety. No i tak, ym, Q and A robię drugie na tym kanale, ponieważ taka jedna dziewczyna poprosiła mnie i dała mi dużo pytań. No więc tak, tutaj wszystko na tablecie mam. I wtedy zaraz Wam pokażę. Pokażę, przeczytam je. Mm, tak, tak, tak. Um, Okej. No i na początku w ogóle tego filmiku chciałam bardzo pozdrowić i podziękować za pytania i pomysł Dominice Pieprzowskiej. Dziękuję, <laughs> jeśli to oglądasz. No więc przechodzimy do pytań. Pytań jest razem trzydzieści? trzydzieści. No. Dobra, a więc tak, pierwsze pytanie. Zbierasz jakieś konie lub inne zwierzęta poza schleich i collecta? Ym, ogólnie tak, jeśli chodzi o to, ym, no to co powiedzieć? Mam jednego Breyera, jed-, dwa Papo, jednego, trzy, nie, trzy, cztery Mojo. No jeśli są ładne, to kupuję, ale zwykle to właśnie mm, zbieram tylko właśnie collecta i schleich. Yy, dwa. Ile masz lat? No, powiem, dobra, powiem, mam lat piętnaście. Tak, wiem, dużo. <laughs> Dobra, trzecie. Nagrasz kie-, kiedyś z jakimś widzem? Mm, moja odpowiedź brzmi raczej nie, ponieważ nikt z mojej wsi, miasta, nie wiem jak to nazwać, yy, nie ogląda mojego kanału. Tak, czy twoja klasa ma, y, wie, że masz konto na YouTube? Nie wie i lepiej, żeby nie wiedziała, bo to jednak jest trzecia gimnazjum i jakby to się rozeszło po szkole, to uuu. No właśnie. Długo zbierasz figurki schleich i collecta. A więc tak, schleich zbieram od dwa tysiące szóstego roku, a collecta zaczęłam jak wyszły, czyli od dwa tysiące dziesiątego. Y, co Cię skłoniło do nagrywania filmików? No w sumie nie wiem, na początku zobaczyłam na paru kanałach, że właśnie mają filmiki różne, no to ja postanowiłam też nagrywać. A że ludzie zaczęli mnie lajkować i komentować, że chcą więcej, no to nagrywam teraz. Y, jak twoi rodzice zareagowali? Nie, przepraszam, czy twoi rodzice wiedzą, że nagrywasz? Tak, wiedzą. <laughs> Jak twoi rodzice zareagowali, że chcesz mieć, że chcesz nagrywać filmiki na YouTube? Ogólnie nie wiedzieli, dopóki nie zobaczyli i mieli ze mnie taką bekę, że ja im teraz nie mówię, że w ogóle wstawiam coś.
Co cię skłoniło do zbierania koni? No cóż, przede wszystkim kocham konie, tak? To, no, to jest cecha lub rzecz taka pierwsza. Co najpierw zaczęłaś zbierać? Collecta czy schleich? No, już mówiłam, że schleich. Zrobić filmik ze swojej aktualnej stajni. No, jak, jak oglądacie moje wcześniejsze odcinki, to wiecie, że nie mam stajni, mam wielką gablotkę. No i niedawno robiłam, także myślę, że zrobię tak po świętach lub coś w tym stylu. Jaka figurka schleich podoba Ci się najbardziej? Na to pytanie nie odpowiem, ponieważ podoba mi się większość starszych koni do dwa tysiące czternastego roku. Reszta są brzydkie w większości. Jaka figurka collecta podoba Ci się najbardziej? Jaka mi się podoba najbardziej, tak? No więc tak, mogę powiedzieć, ała, ała, mi zboli mnie kolano, przepraszam, że ogier fiordzki, jest, mam kilka, zaraz pokażę. Ogier fiordzki jest myszaty, chciałabym jeszcze tego banego, jest naprawdę śliczny, mi się podoba, tak, ten ma na imię Orkan. Ym, ogier Kampolina też jest prześliczny, podoba mi się, tak. Ym, potem podoba mi się ogier hanowerski, kasztanowaty, solo. Yy, Klacz Shire, Siwa, Minnesota, kucyk Dartmoor Curry Mino oraz ym, klaczka szetlandzka Reserve. Yy, tak, niedługo będę miała właśnie nowe koniki. Konia w sumie jednego, dwa chyba, nie wiem, nie wiem. I wiem, że zamówiłam <laughs> właśnie drugiego Szetlanda, tylko innej, innej maści, tej izabelowatej, oraz parę akcesoriów, które jeszcze nie były dostępne w Polsce. Tak, ym, przepraszam, no wyszłam z tego. Ym, dobra. Ile masz wszystkich figurek razem? Około stu czterdziestu może. Ym, dobra. O, takie głupie pytanie. Lubisz oliwki? Bo ja lubię, a dużo osób nie lubi. Moja odpowiedź brzmi nie, <laughs> także nie lubię. Ile lat zbierasz figurki? No od dwa tysiące szesnastego. Szóstego roku, to więc jest lat dziewięć. No dziewięć. Yy, słyszałaś o Carino? Tak, słyszałam. Dobrze, że go odebrali. Yy, wolisz nowe czy wycofane figurki? Jeśli chodzi o schleich, to zdecydowanie wycofane, a kolekcja no to coraz nowsze, to są coraz ładniejsze. Dlaczego zbierasz figurki? Bo kocham konie i to jest moja pasja od dziecka, to jest właśnie zbieranie. Jakiego konia wyścigowego lubisz najbardziej? Hmm. Jakiego? O, wyścigowego? Lubię Rafia, lubię Sekretariata, lubię Frankela, lubię... Kogo lubię? Seabiskita lubię, lubię Zeniatę, yy, lubię American Pharoah.
Mm, Szema, Chaty Nasty. No. Co sądzisz na temat jeźdźców Schleich? No, jeźdźców, jeźdźców bardzo lubię, aczkolwiek ci nowsi to nie mogą chwata-, chwytać wody, to mnie trochę denerwuje, ale są super. Jakie masz zwierzątka? Jeśli chodzi, nie wiem za bardzo o co chodzi, ale jeśli chodzi o figurkowe, no to ym, mam konie, mam żyrafę, mam kota, mam tygrysy, mam jednorożca i mam psy. Y, jeśli chodzi o żywe, no to mam rybkę, Carlosa oraz y, pieska Lilkę, który jest teraz gdzieś indziej i widzieliście go na pewno w poprzednich odcinkach. Y, co najbardziej lubisz w swojej kolekcji? Oczywiście figurki. Y, co sądzisz na temat grupy na F B Konie Schleich? No cóż, bardzo przydatna grupa, ludzie w większości pomagają i w ogóle tam można się podzielić różnymi newsami. Jak nazywa się twój ulubiony kanał Schleich? Yy, lubię Koniary Schleich, Noble Schleich, ym, Dark Stables, yy, Second Chance Stables i tam parę innych. Oglądasz Koniary Schleich? Tak. Yy, czy też blogi o koniach collecta i Schleich? No czasami, jak mi się nudzi. Gdzie kupujesz konie collecta? Yy, kupuję je w Rossmannie oraz na internecie przez Monocerus i tak dalej. O Jezu, przepraszam. <clears throat> Gdzie kupujesz konie Schleich? Zwykle na internecie lub sklepach. Gdzie kupujesz konie Breyer? Mam jednego Breyera i dostałam na gwiazdkę, zakupiony z oficjalnej strony Breyer. Jak masz na drugie imię? Mm, Anna. I czy... No dobra, no w sumie to by było ym, chyba wszystko. A, tutaj mam jeszcze jedno pytanie. Wolisz Schleich czy Kolektę? To zależy. Jeśli chodzi o figurki koni, to wolę Kolektę zdecydowanie. A jeśli chodzi o akcesoria i tak dalej, to właśnie Schleich. No. O Jezu, przepraszam. <coughs> Przepraszam. Altacel tutaj, jak widać, jest w pogotowiu. No moje biedne kolanko, bo mnie boli. No właśnie. Ym, no to dziękuję za, au, za obejrzenie odcinka. Ym, no i jeśli macie jeszcze pomysł, na przykład na recenzję, mogę zrobić recenzję, opis lub cokolwiek, no to w takim razie mi piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie. No i to by było na tyle. Pa, pa!